Jakich giełd krypto używacie? Czy myślicie, że są bezpieczne? Czy może płacicie horrendalnie wysokie prowizje? Opowiem Wam dzisiaj o najlepszych giełdach kryptowalut na 2025 rok i podzielę się jednym z obecnych zagrań mojego zespołu. Na wstępie chcę zaznaczyć, nieważne jak bardzo jesteście przekonani do bezpieczeństwa swojej giełdy kryptowalut, i tak zawsze powinniście samodzielnie przechowywać kryptowaluty. W przeszłości miały miejsce haki i kradzieże i giełdy traciły środki swoich klientów. Po prostu posiadając środki na giełdzie nie możemy mieć 100% pewności, że są one bezpieczne. Dlatego najlepiej mieć po prostu dedykowany portfel do przechowywania kryptowalut. Przejdźmy zatem do clou, czyli do omówienia najlepszych giełd. Pierwszą z nich jest Binance. Jest to największa giełda kryptowalutowa na świecie. Została założona w 2017 roku, więc jest na rynku już tak naprawdę długi czas. Giełda jest uregulowana i świadczy usługi w wielu krajach na świecie. Jest obecna na rynkach takich jak europejski, w całej Azji, w Amerykach. Jest to jedna z najbezpieczniejszych, o ile nie najbezpieczniejsza giełda na świecie. Oferuje różnego rodzaju nagrody za znalezienie błędów i uchybień bezpieczeństwa, przez co z dnia na dzień staje się coraz lepiej zabezpieczona. W przeszłości hakerom tak naprawdę udało się dostać do portfela giełdy i ją okraść, ale właściciel zdecydował się zwrócić utracone środki inwestorom. Taka sytuacja pokazuje, że giełda jest bardzo, bardzo rzetelna i zależy jej na dobru klientów. Giełda jako lider na tym rynku miała problemy regulacyjne ze strony amerykańskiej administracji, a jej były CEO i założyciel odbywał karę więzienia w Stanach Zjednoczonych. Co ważne, oskarżenia dotyczyły tylko procedur KYC, albowiem giełda umożliwiała handel na niezweryfikowanym koncie. Najważniejszym dla mnie jest to, że Binance nigdy nie zostało zamieszane w wykorzystywanie środków klientów. Uważam, że giełda po prostu była oskarżona ze względu na to, że administracja Stanów Zjednoczonych szukała kozła ofiarnego w branży kryptowalut. Binance posiada bogatą ofertę krypto. Jest to najtańsza na rynku giełda z prowizjami na poziomie 0,1%. Pieniądze wpłacać na Binance można bardzo wygodnie darmowym przelewem SEPA w euro. Istnieje też możliwość wpłaty kartą, ale prowizja wynosi około 2 do 3%. Następną giełdą jest Bitget. Jest to bardzo szybko rosnąca giełda z Singapuru, założona w 2018 roku. Giełda jest uregulowana i staje się coraz większym graczem na rynku. Posiada bardzo, bardzo bogatą ofertę. Dostępne są tam kryptowaluty, które jeszcze nie pojawiły się na Binance, na Coinbase czy na Kucoin. Prowizje za handel na Bitgecie wynoszą 0,1% i podobnie jak w przypadku Binance są to najniższe prowizje na rynku. Giełda oferuje możliwości wpłaty przelewem SEPA za darmo. Istnieje również możliwość wpłaty kartą, oczywiście z wysoką prowizją.
Następną giełdą jest Kucoin. Jest to giełda z Seszeli, założona w 2017 roku. Jedna z instytucji z największych w branży wolumenem. Giełda posiada bardzo bogatą ofertę dostępnych kryptowalut. Można tam znaleźć wiele tokenów niedostępnych jeszcze na Binance czy na Coinbase. Prowizje transakcyjne to w tym wypadku klasyczna 0,1%, a wpłaty na giełdę można dokonywać przelewem SEPA. Tutaj pojawia się już prowizja w wysokości 0,1%. Kucoin oferuje również wpłaty blikiem, ale taka opcja wiąże się z zapłaceniem dodatkowej prowizji. Przejdźmy sobie do amerykańskich giełd. Pierwszą z nich jest Coinbase. Jest to jedna z najstarszych giełd na świecie, założona w 2012 roku. Coinbase jest dostępne w większości krajów na świecie. Na rodzimym rynku cieszy się największą popularnością. Jest po prostu największą giełdą w USA. Jako jedyna giełda krypto na świecie jest notowana na giełdzie i to właśnie w USA. Przez co musi spełniać wiele, bardzo wiele tak naprawdę regulacji dotyczących bezpieczeństwa aktywów swoich użytkowników. Coinbase ma ponad 30 tysięcy pracowników, jest regularnie audytowana przez firmy z Wielkiej Czwórki, co powinno dobrze świadczyć o bezpieczeństwie giełdy. Nie jest to jednak powód, żeby trzymać tam środki. Już w przeszłości firma Enron, audytowana przez firmę, jeszcze wtedy z Wielkiej Piątki, kłamała w swoich raportach i w konsekwencji upadła, więc tak naprawdę to, że jest audytowana giełda Coinbase, nie ma większego znaczenia. W przeszłości miał również miejsce hack na Coinbase. Hakerzy zdobyli dane klientów, ale nie ich kryptowaluty. Po tym wydarzeniu kwestie bezpieczeństwa zostały jeszcze bardziej dopracowane. Oferta kryptowalut na Coinbase jest po prostu uboga, albowiem dostępna jest około 200 kryptowalut. Na takim Binance czy BitGecie jest ponad 500. Coinbase stara się nie listować krypto, które mogą zostać uznane za security. Z giełdą powiązany jest tak zwany efekt Coinbase, czyli wzrost ceny kryptowalut, które mają pojawić się lub później pojawiają się na giełdzie. Widzicie teraz wykres kryptowaluty Shiba Inu. Jest to wykres z 2021 roku. 2 miesiące po pojawieniu się na Coinbase token wzrósł dziesięciokrotnie. Jest to tylko jeden z wielu przypadków, a podobna sytuacja miała miejsce teraz, nawet na początku listopada 2024 roku, kiedy to Pepe pojawiło się na Coinbase. Dostrzegamy, jako ja i mój zespół, dużą szansę pojawienia się kryptowaluty Brett właśnie na giełdzie Coinbase. Jest to największy mem na sieci założonej przez giełdę, która jest cały czas wspierana. Brett jest bardzo popularny w środowisku twitterowym i tak niszowym i szacujemy, że w najbliższym czasie po prostu pojawi się na Coinbase, przez co jego notowania mocno wzrosną. Dlaczego miałoby się tak stać? Giełdy zarabiają z prowizji transakcyjnych, a te generowane są po prostu z handlu najpopularniejszymi kryptowalutami, a taką z nich jest właśnie Brett. Niestety taki mamy rynek, że najpopularniejsze stały się memcoiny, dlatego też duże renomowane giełdy dodają je do swojej oferty i to dodają je na potęgę. Brett ze względu na to, że znajduje się na sieci Coinbase, będzie potraktowany lepiej niż inne projekty. Coinbase w ten sposób zarobi sobie raz na prowizjach Oraz dwa, będzie mocniej promowało swoją własną sieć Base, na której później w przyszłości też będzie zarabiać. Jest to bardzo mała pozycja, poniżej tak naprawdę 1% naszych prywatnych portfeli, tylko prywatnych, i wręcz zniechęcam do kopiowania tego ruchu. Jest to po prostu przetestowanie psychologii rynku i powtarzania się pewnych prawidłowości. Teraz mogę przejść do prowizji, które na Coinbase są bardzo, bardzo wysokie. Są uzależnione też od tego, ile handlujemy na giełdzie i w takim najbardziej realnym przykładzie, czyli jeżeli najmniej handlujemy, jest to 0,4 i 0,6%, czyli od 4 do 6 razy więcej niż na wcześniej opisanych giełdach. Coinbase pobiera różne opłaty od osób wystawiających zlecenie oczekujące, czyli z limita. W tym przypadku jest to 0,4%. Zaś od osób kupujących po cenie rynkowej pobierane jest aż 0,6%. Także jeżeli decydujecie się na handel na Coinbase, to oszczędniej będzie wystawiać zlecenia oczekujące. Jako polski rezydent na giełdę można wpłacać euro przelewem SEPA. Jest to najlepsza opcja tak naprawdę, bo najtańsza. Są jeszcze inne, takie jak wpłata PayPalem czy kartą, ale wiążą się z opłatami rzędu 2-3%. Następnie Kraken. Jest to najstarsza działająca giełda na świecie. Istnieje bowiem od 2011 roku i ma siedzibę w Stanach Zjednoczonych. Kraken nigdy nie był zhakowany, co pokazuje, jak bardzo firma przykłada się do bezpieczeństwa. Jest mocno uregulowana, tak naprawdę posiada licencję bankową i również przygotowuje się do wejścia na giełdę, podobnie jak miało to miejsce w przypadku Coinbase. Oferta dostępnych kryptowalut na Krakenie jest niewiele bogatsza od Coinbase, ale mocno odstaje od giełd opisanych na początku. Opłaty na Krakenie są wysokie, nie aż tak jak na Coinbase, ale są wysokie i są podzielenia na zlecenia oczekujące i rynkowe, podobnie jak w przypadku poprzedniej giełdy. Realnie za zakup kryptowalut płaci się 0,25% w przypadku zlecenia oczekującego lub 0,4% w przypadku zlecenia rynkowego. Jako polski rezydent można wpłacać euro przelewem SEPA oraz można wpłacać dolary. Najtaniej jest jednak opcja w euro. Obsługuje też PayPal giełda Kraken, ale jest to tak naprawdę droga opcja. Uważam, że poważny inwestor powinien mieć konta na wielu różnych giełdach, o ile nie na wszystkich tych największych. Nie oznacza to, że na każdej trzeba handlować, ale po prostu warto mieć zweryfikowane konto, ponieważ nigdy nie wiemy, kiedy giełda odmówi posłuszeństwa, a to zdarzało się w przeszłości. Chodzi szczególnie o moment przy wychodzeniu z krypto w okolicy szczytu czy na szczycie, jak się tak komuś uda. Może zdarzyć się wtedy taka sytuacja, że niektóre giełdy nie będą obsługiwać wypłat euro czy dolarów. W takiej sytuacji można po prostu przesłać kryptowaluty w kilka minut na inną giełdę lub na kilka innych giełd i to tam zlecić wypłatę.
W okresie manii weryfikacja konta na giełdzie krypto trwa kilka dni, nawet 2 tygodnie, czasami nawet dłużej. Więc jeżeli nie będziecie na to przygotowani, to możecie nie wypłacić swoich środków. Uważam, że Binance jest giełdą, którą powinien mieć tak naprawdę każdy. Dla naszego zespołu stanowi podstawę do wpłat euro i dolarów oraz handlu krypto. Bitget i Kucoin natomiast to giełdy z bogatszą ofertą dostępnych walut od Binance. Warto je mieć, jeżeli sami chcecie wyszukiwać i kupować projekty, które nie są dostępne na Binance czy Coinbase. Takie rozgrywanie projektów, które jeszcze nie są na dużych giełdach, często pozwala zarabiać, co omówiłem we wcześniejszym przykładzie. Coinbase i Kraken są pewnego rodzaju zabezpieczeniem. Warto mieć na nich konta na wypadek, gdyby pozostałe giełdy miały opóźnienia lub problemy z wypłatami euro lub dolarów. Nie sądzę, żeby taka sytuacja miała miejsce, ale jednak lepiej mieć po prostu więcej tych giełd. Kraken i Coinbase są drogie i mają ubogą ofertę, przez co lepiej je traktować po prostu jako taką ostatnią deskę ratunku. Co do wpłat na giełdy, to najtaniej jest wykorzystywać Binance lub Bitget i przelewać przelewem SEPA w euro. Aby pozyskać euro, najlepiej jest zamienić środki w walutomacie, w kantorze naszego banku albo po prostu zlecić przelew z Revoluta. Sam Revolut jest ciekawą aplikacją i umożliwia zakupy krypto, ale według mnie jest to pewnego rodzaju pułapka. Opłaty są horrendalnie wysokie i ponadto kurs wymiany nie jest rynkowy, ale jest niekorzystny dla klienta. Zniechęcam do zakupu krypto przez Revolut, ale wiele osób się na to łapie ze względu na to, że po prostu ma tą aplikację i tak jest kupić najłatwiej. Na sam koniec wrócę do przechowywania kryptowalut. Tak jak wspominałem we wstępie, warto mieć dedykowany portfel i nie trzymać kryptowalut na giełdzie. Trezor jako najbardziej bezpieczny jest świetnym rozwiązaniem do przechowywania Bitcoina, Ethereum, może niektórych altcoinów. Ledger również jest bardzo dobrym wyborem, oferuje dostęp do większej ilości altcoinów, ale nadaje się właśnie bardziej do ich przechowywania. Jest po prostu niewiele mniej bezpieczny niż Trezor, dlatego jeżeli zaczynacie dopiero na rynku kryptowalut i szukacie swojego pierwszego portfela, najlepiej pierwsze kroki skierować ku Trezorowi. Gdybyście nie mieli tego rodzaju portfeli, aktualnie są dostępne wyprzedaże na Black Friday i możecie kupić je po znacznie niższych cenach. Jeżeli chcielibyście zapoznać się natomiast z instrukcją obsługi giełd lub portfela Trezor, zachęcam do wejścia na stronę Jak zacząć inwestować, gdzie znajdziecie wideo dedykowane tym tematom. Linki do niektórych z omawianych giełd znajdziecie w opisie filmu. Dzięki rejestracji z tych linków dostajecie dodatkowe 20% zniżek na prowizje transakcyjne. To już wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę.
Zobacz nasze pozostałe produkcje i subskrybuj, aby być na bieżąco.